Mm. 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 Raz, dwa, raz, dwa. Mm. Mam jedną pierdolną schizofrenię, zaburzenia emocjonalne, proszę puść to na antenie, powiem ci, że to fakt, powiesz mi, że to obciach, pierdolę cię i tak rozejdziesz się po łokciach, bo ja jestem Bogiem, uświadom to sobie, słyszę słowa, od których włos jeży się na głowie, o rany, rany, jestem niepokonany, H I P H O P, bez reszty oddany, przejebany, potencjał niewyczerpany, chyba w D N A on był mi dany, czekaj fokus strach, jeszcze oszaleją wszystkie pizdy, gdy poznają mój urok osobisty, duszę artysty, to jaki jestem skromny i bystry, szczery do bólu, że aż przezroczysty. I wiesz co mnie boli? Że w głowach się pierdoli zakłócony pokój ludziom dobrej woli. Tak. Jestem Bogiem. Uświadom to sobie sobie. Ty też jesteś Bogiem, tylko wyobraź to sobie sobie.
Poczytalny, za czyny swe odpowiedzialny, jak ty nieprzemakalny, będzie tu jak halny, wyprzedza świat realny, nawiedza wirtualny, system binarny, materiał łatwopalny, da przepływ momentalny, energii cios werbalny, kandydat potencjalny, na występ teatralny, doznaje szoku w dwutysięcznym roku, za to z palmy, pora na elaborat eksperymentalny, sposób niekonwencjonalny, głoszę treści, słuchaj proszę, trafiam cię w punkt centralny, wiedz, że niepewności spłoszę, nastroszę się, gniew boski jest nieobliczalny, noszę cię, z góry widok kapitalny, idealny obraz, jak krajobraz tropikalny, monstrualny krach, rach nieprzewidywalny.
Jestem Bogiem. Uświadom to sobie sobie. Ty też jesteś Bogiem. Tylko wyobraź to sobie sobie.
Widzę więcej, wiem więcej, tak to jest mniej więcej. Uczę się sztuki życia, hip-hop to mój sensei i rzucam tym, a to jak kauczuk, czysta technika, żadnego fałszu, niuanse. Sensacyjne seanse, bez sensie sens jest jedynym awansem, balansem w naturze, równowagi korekta, unoszę się ponadto na specjalnych efektach, cel, S M O K na kartki biel, A N B L O K E J B L, L, lekko jak hel, napełniam trwogą i zapewniam jak wrogom kontakt z podłogą, mą dozgonną chęć do równania swym bogom. Ogrom P F K podąża swą drogą, przysięgam na ogon, uwierzyć w co zechce, a poczujesz jeszcze od tych lepsze dreszcze. Jestem Bogiem. Uświadom to sobie sobie. Ty też jesteś Bogiem. Tylko wyobraź to sobie sobie.
O, widzę, że pan się ładnie przedstawił przed nam tutaj w tej chwili słuchaczom, przed milionami słuchaczy.